Ach! Gorący. Chyba by się sprawdzało. Dobry wieczór. Ja jestem Patryk i zapraszam Was na kolejny odcinek. Odcinek, w którym mam dla Was super sprzęt. Sprzęt dla ludzi lubiących podróżować. Sprzęt dla ludzi, którzy z przyjemnością spędzają czas wolny w namiocie, na kempingu, wyruszają w dalekie podróże samochodem i takie różne inne. Sprzęt ten pochodzi od firmy Noveen. I nie, tym razem się nie pomyliłem. Ja wiem, że w tym odcinku, który teraz właśnie się Wam wyświetlił, mówiłem Noveen i byłem święcie przekonany, że jest to poprawna nazwa, aczkolwiek ostatnio, no, człowiek uczy się całe życie, zostałem poinstruowany, poinformowany, zostałem zreprymendowany, że jest to jednak firma Noveen. Tamten lunchbox był nieco niższym modelem od tego dzisiejszego, dlatego zobaczcie, co tutaj mamy.
Lunchbox Noveen LB520 to produkt, który powinien się znaleźć w domu każdego podróżnika i nieważne, czy podróżujesz służbowo, czy w formie wakacji. Firma Noveen przygotowała dla nas elektryczny podgrzewacz w dwóch wersjach kolorystycznych, biało-błękitnym i biało-szarym. By podgrzać jedzenie do 60 stopni Celsjusza, lunchbox potrzebuje niespełna 30 minut. Szczelne zamknięcie pozwala na długotrwałe utrzymywanie temperatury posiłku. Lunchbox może być zasilany z gniazdka sieciowego oraz samochodowego. W środku znajduje się trzykomorowy pojemnik, który bezproblemowo możemy umyć w zmywarce.
Posiadamy dwa kolory tego produktu. Jest biały z takimi błękitnymi dodatkami oraz ten z dodatkami szarymi. Przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie ładniejszy jest ten z dodatkami błękitnymi. Dodaje to tak troszkę życia temu produktowi. No ale powiedzmy sobie szczerze, to jest najmniej istotny fakt. Jak to wygląda, być może dla niektórych z pań bądź panów jest to istotne, jednak dla mnie i myślę, że dla większości z Was nie ma to znaczenia, więc gdybym dostał od kogoś czasem, jakbyście chcieli prezent wysłać, to bez znaczenia, który to będzie kolor. Ale tak tylko podpowiadam, że ten, który trzymam w ręku, mógłby być lepszy.
Firma Noveen dość obficie wyposażyła swój produkt, dlatego w zestawie znajdziemy lunchbox, torbę termiczną, łyżkę, widelec, kabel zasilający oraz kabel samochodowy.
Ten lunchbox jest troszkę większy od tego, który już kiedyś, zaraz na początku naszego kanału Wam pokazywałem. Jest też lepiej wykonany. Tam mieliśmy przede wszystkim sztućce plastikowe, tutaj mamy pełne metalowe sztućce. Jest to bardzo istotne dla wielu. Łatwiej przede wszystkim o utrzymanie czystości tych sztućcy. Dodatkowo w zestawie mamy również transporter, etui podróżne, które pomaga nam w utrzymaniu ciepła. Jest to torba termiczna, do której mieści się nasz produkt. Chciałbym też zauważyć, że pozostaje nam troszkę dodatkowego miejsca, więc moglibyśmy sobie dorzucić tam jeszcze produkty spożywcze, których akurat nie chcemy podgrzać. Dajmy jakiegoś banana, moglibyśmy go również do tej torby termicznej wrzucić i myślę, że mamy pewność, że nic się z nim nie stanie, nie ukisi się w tym nagrzanym samochodzie, który stoi na parkingu czy w innym miejscu. Mamy tutaj możliwość podłączenia zarówno do gniazdka samochodowego, jak i do standardowego sieciowego. To też jest duży plus, w tym poprzednim modelu również to było. Tam jednak nie było takiej sytuacji, że pojemnik metalowy wykonany ze stali w środku jest podzielony. Myślę, że tutaj łatwiej by było nawet jakąś zupkę sobie tutaj wrzucić, jakiś kotlecik, surówka albo ryż, surówka i schaboszczak, bądź ziemniaki, na to schaboszczak, tu surówka i tu zupka. Myślę, że wszystko bez problemu by się zmieściło. To jest fajne, bo nie musimy się decydować na jedno danie, a możemy sobie to podzielić. To wszystko będzie bezpieczne w tym opakowaniu. Będzie się nam to tutaj wszystko trzymać, więc jest to taki istotny aspekt. Aż do 60 stopni. Temperatura 60 stopni jest możliwa do uzyskania, do podgrzania właśnie do tej temperatury w czasie 30 minut. Nie jest to produkt wyszukany, jest to produkt, który ma pełnić swoje funkcje i według mnie te funkcje w 100% spełnia. Ja jestem fanem takich lunchboxów, jestem fanem tego typu produktów, ponieważ one się sprawdzają, są przydatne. Jeżeli ktoś pracuje w korporacji, pracuje w biurze, nie ma czasu nawet, żeby wyjść na obiad gdzieś na miasto, albo po prostu szkoda mu pieniędzy, żeby wydawać właśnie na lunch czy obiad na mieście, może sobie zrobić w domu, wziąć do pracy, nie potrzebuje wtedy mikrofalówki, wszystko jest w stanie podgrzać samemu, we własnym zakresie. Jest to bardzo łatwe w czyszczeniu, ponieważ ten stalowy pojemnik możemy wyciągnąć i wsadzić sobie do zmywarki, więc też nie musicie się tutaj o to obawiać. Cena naszego Noveena To jest 149 zł. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem, to rzecz jasna w opisie odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Myślę, że warto. Ale gdybyście byli zainteresowani jeszcze ciekawszym modelem, młodszym modelem, młodszym bratem tego produktu, to w przyszłym tygodniu będę Wam pokazywał jeszcze jeden lunchbox właśnie od firmy Noveen, gdzie będziecie mogli zobaczyć jeszcze inną odmianę lunchboxa od firmy Noveen. Myślę, że równie ciekawą pod względem tych dwóch pojemników, wymieszania różnych dań, jest to naprawdę fajny produkt. Ja się już z Wami żegnam, widzimy się rzecz jasna jutro, tak więc subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, widzimy się już jutro.